Za Żeromskiego ideały oddamy serca, wiedzę, czyn. Pragniemy wznosić ojczyzny dom wspaniały na miarę naszych sił.
Dzisiejszy dzień, jak co roku, jest dniem najważniejszego święta w naszej szkole, dniem Święta Patrona. Jak co roku na tym święcie, którego najważniejszą częścią jest przyrzeczenie uczniów klas pierwszych, spotykamy się z władzami miasta, z władzami powiatu, jak również z zaproszonymi gośćmi. Ponad 47 lat temu, 16 listopada 1964 roku, drugiemu liceum ogólnokształcącemu w Tomaszowie Mazowieckim nadane zostało imię Stefana Żeromskiego, wielkiego polskiego pisarza, zwanego sumieniem polskiej literatury. Nie przypadkiem też to właśnie słowa Stefana Żeromskiego „Każdy dzień ukazuje przestrzeń coraz dalszą” znalazły się na sztandarze szkoły i zaproszeniach, które na dzisiejszą uroczystość Państwo otrzymali. Słowa te, zapisane także w programie wychowawczym szkoły, są dla wszystkich członków naszej społeczności bodźcem do podejmowania codziennie wysiłków, aby tym nowym przestrzeniom sprostać i aby osiągać coraz większe sukcesy. Dodatkowym czynnikiem wzmacniającym nas w codziennym działaniu jest znaczne wsparcie ze strony władz starostwa, które doceniając wyniki szkoły, podejmuje różne działania gospodarcze, a także organizacyjne na rzecz młodzieży oraz nauczycieli. Za to wszystko z nadzieją na równie dobrą współpracę w przyszłości składam całej Radzie Powiatu z przewodniczącym panem Mirosławem Zielińskim oraz zarządowi powiatu ze starostą panem Piotrem Kagankiewiczem, wicestarostą panem Sławomirem Szewczykiem i członkami zarządu powiatu panami Leonem Karwatem, Kazimierzem Baranem i Andrzejem Wodzińskim serdeczne podziękowania. Chciałbym także podziękować władzom miasta, które mimo braku formalnego związku z naszą szkołą, co roku niezmiennie nas wspierają w różnych działaniach. W 1968 roku zorganizowano po raz pierwszy obchody najważniejszej uroczystości w roku szkolnym – Święta Patrona. Święto adresowano głównie do uczniów klas pierwszych, profesorom, rodzicom oraz moim kolegom.
Profesorom, rodzicom oraz moim kolegom
Przyrzekam uroczyście.
Przyrzekam uroczyście.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Wyrabiać w sobie silną wolę i koleżeńskość.
Wyrabiać w sobie silną wolę i koleżeńskość.
Uczynność, odwagę i prawdomówność.
Uczynność, odwagę i prawdomówność.
Pracować rzetelnie dla dobra
Pracować rzetelnie dla dobra
i szczęśliwej przyszłości mojej ojczyzny.
i szczęśliwej przyszłości mojej ojczyzny.
Nie czynić nic,
Nie czynić nic,
co mogłoby splamić dobre imię szkoły,
co mogłoby splamić dobre imię szkoły,
Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
W tym roku naszym gościem jest absolwent, rocznik od 1988, pan dr Mariusz Pierzchała, genetyk, który pracuje w Polskiej Akademii Nauk w Warszawie i chce się dzisiaj podzielić swoimi wspomnieniami z pobytu w szkole, jak i potem karierą zawodową i karierą osobistą. Mam nadzieję, że ten przykład, już kolejny przykład takiej swoistej sztafety pokoleń będzie dla młodych uczniów naszej szkoły dobrym przykładem tego, jak można sobie po naszej szkole świetnie ułożyć życie i będzie również zachętą do tego, żeby ucząc się w naszej szkole przygotowywać do tego dorosłego.
Jest to dla mnie wyjątkowy zaszczyt, że po wielu latach mogę z powrotem wrócić do szkoły i uczestniczyć w święcie patrona, którego świadkiem byłem przez 4 lata, podczas kiedy tutaj uczyłem się. To muszę wspomnieć, że dużym problemem było zdobycie granatowego garnituru. Trzeba było wyjechać gdzieś w okolice Piotrkowa, w jakimś małej miejscowości, znaleźć sklep, w którym takie garnitury można było kupić. Z kolegą tam pojechaliśmy, szczęśliwie dostaliśmy ten garnitur i mogliśmy rozpocząć edukację w drugim liceum. Odpowiednio przyszywając sobie emblematy. Nie wiem, czy w tej chwili na co dzień chodzicie w takich strojach, my chodziliśmy non-stop. Drugie liceum odegrało bardzo istotną rolę w mojej edukacji, w zarażeniu mnie zainteresowaniem związanym z biologią. Chciałbym też życzyć tutaj młodzieży, by również mieli szansę odnaleźć w gronie pedagogicznym swojego profesora, odnaleźć swoje pasje, by w życiu mieli szansę połączyć przyjemne z pożytecznym, by mogli realizować to, co ich interesuje, bo to jest gwarancją sukcesu.
Oczywiście przypada mi taki zaszczyt, że występuję w dwóch osobach. Reprezentuję przede wszystkim starostę tomaszowskiego i również przewodniczącego Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego. I w imieniu moich kolegów tutaj obecnych, członków zarządu, pana Andrzeja Wodzińskiego i Kazimierza Barana, Wypowiem kilka słów. Przede wszystkim po pierwsze serdeczne gratulacje i podziękowania dla wszystkich laureatów konkursów wszelkich, nagrodzonych i wyróżnionych. System szkolnictwa przeżywa w tej chwili duże, wielkie, duże trudności. Natomiast to, co spotykamy w naszych szkołach, szkołach ponadgimnazjalnych, a czego przykładem jest drugie liceum, temu zaprzecza. Mimo tych trudności, które państwo i uczniowie napotykają w realizacji swoich zadań, wyniki, które tutaj osiągacie, są tego zaprzeczeniem. Z wielką przyjemnością mamy możliwość obserwowania, jakie te wyniki są. Pan dyrektor o tych wynikach mówił. Skromnie jeszcze nie wspomniał o tak wybitnych absolwentach, którzy są doradcami nawet prezydentów wielkich mocarstw. Takiego absolwenta z tej szkoły, taki absolwent wyszedł, to jest pan Kacperczyk, który jest doradcą rządu chińskiego, a nawet norweskiego, chińskiego, a nawet Stanów Zjednoczonych. Wielkim szacunkiem odnosiliśmy się do tych naszych mundurków, które tutaj widzę również, że jesteście. Te mundurki były granatowe z naszywkami, do tego jeszcze mieliśmy czapeczki takie bardzo ładne. Nie wiem, czy teraz, panie dyrektorze, są, nie ma czapeczek. Te czapeczki były naprawdę bardzo fajne i odróżniały nas. I obowiązkiem uczniów było również w tych czapeczkach chodzić po godzinach szkolnych. I to dawało to wyróżnienie, jeżeli chodzi o drugie liceum. Bardzo szybko można było nas zidentyfikować gdzieś tam w kinie, w kawiarni czy gdzieś indziej i później uzyskiwać z tego tytułu same nagrody, jeżeli chodzi o szkołę. Życzę całej społeczności szkoły, aby podtrzymywała tę tradycję i żeby zawsze uzyskiwała tak piękne wyniki. My możemy się poszczycić właśnie waszymi wynikami. Jest taki ranking powiatów polskich, w którym dzięki między innymi waszym wynikom i wynikom uczniów z innych szkół jesteśmy dzisiaj na trzecim miejscu w Polsce. Dziękuję bardzo.
Staramy się cały czas wspierać działalność waszej szkoły, jak i innych szkół średnich, wtedy, kiedy ona jest ukierunkowana dla całego miasta, dla całego środowiska, czy też nawet wychodzi poza granice naszego regionu. Całej społeczności szkoły wszystkiego dobrego na nowy rok szkolny, samych sukcesów, radości, najlepszych dni, tak radosnych jak dzisiejszy Dzień Patrona. Dziękuję bardzo.
Mieliśmy na drugim piętrze taką salę, w której dzisiaj mógłbym jeszcze usadzić swoich kolegów i koleżanki, to pamiętam. Bardzo, bardzo wszystkim życzę, żeby wiele nowych, dobrych chwil spędzonych w tych murach przyniosło zadowolenie i satysfakcję zarówno dyrekcji, Radzie Pedagogicznej i wszystkim uczniom.
Co roku w czasie Święta Patrona wręczane są nagrody z okazji zakończenia różnego rodzaju konkursów. I tak najważniejszym konkursem, który towarzyszy co roku Świętu Patrona, to jest konkurs literacki Laur Arbuza, ogólnopolski konkurs. W tym roku także mieliśmy bardzo wiele prac z całej Polski.
Wyróżnione zostały osoby, uczniowie nie tylko z Tomaszowa, ale także z Bełchatowa, z Chorzowa, z Gorzowa, z Wielunia, a więc z wielu miast, w których są uczniowie w szkołach z nami współpracujących. Oprócz tego będzie także finał konkursu Parafia Moja Mała Ojczyzna, to jest konkurs wojewódzki, także konkurs wiedzy o Stefanie Żeromskim, także konkurs Mistrz Ortografii drugiego liceum i jak co roku akcentem sportowym tego święta są zawody siatkarskie dziewcząt i chłopców o puchar dyrektora liceum i przewodniczącego Rady Rodziców. Kolejnym bardzo ważnym elementem święta patrona jest wręczenie nagrody imienia Stefana Żeromskiego. Jest to najważniejsza nagroda szkolna ufundowana przez Radę Rodziców. W tym roku Rada Pedagogiczna jednogłośnie, bez żadnych wątpliwości, nagrodę tę przyznała uczennicy klasy trzeciej biologiczno-chemicznej Aleksandrze Karwasik. Zapraszam dalej. Uzyskała w ubiegłym roku średnią ocen 5,21. Jest tegoroczną stypendystką stypendium Prezesa Rady Ministrów. Jest także tegoroczną stypendystką Łódzkiego Stowarzyszenia Pomocy Szkole. Gratuluję. Na koniec przewidujemy spektakl naszego szkolnego teatru amatorskiego Trzcina, spektakl nagrodzony w Rimini, ten, w którym wygrały dziewczyny i chłopcy konkurs w Rimini, Sen lalkarza.
Twinkle, twinkle, little star, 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 how I wonder in a dark blue sky you peek, and through my curtains you often peek through the night.
Oczywiście ten sukces naszego teatru, jak i sukcesy szkoły nie byłyby możliwe, gdyby nie wsparcie i wielka pomoc ze strony starostwa, a w szczególności ze strony pana starosty Piotra Kagankiewicza. To dzięki niemu mógł dojść do skutku wyjazd do Włoch, a także dzięki niemu mogliśmy osiągać sukcesy nie tylko właśnie teatralne, ale także naukowe i inne, które nasza młodzież mogła w tym roku zapisać. Także bardzo serdecznie dziękuję panu staroście i całemu zarządowi powiatu za ogromne wsparcie i pomoc w realizacji procesu dydaktyczno-wychowawczego w naszym liceum.
Sponsorem nagród jest drugie liceum, prezydent miasta Tomaszowa Mazowieckiego, proboszcz parafii Świętej Rodziny oraz pani dyrektor Urzędu Pracy, pani Elżbieta Kudlik. I parafia Moja Mała Ojczyzna otrzymuje Magdalena Kosakowska. Bardzo serdecznie zapraszam, Magdalena. Wyróżnienie w konkursie Parafia Moja Mała Ojczyzna otrzymują uczniowie Anna Papiernik i Paweł Tomasik, uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Tomaszowie Mazowieckim. I trzecie wyróżnienie w tymże konkursie otrzymuje Katarzyna Michalak, Miniak Aleksandra, Schab Kamila i Staszek Kinga, uczniowie drugiego liceum. Za trzecie miejsce otrzymują uczniowie Joanna Pierzchnicka, Martyna Fijałkowska, Adrianna Wrońska, Zbigniew Wojtaszczyk i Mateusz Baran. Drugie miejsce w wojewódzkim konkursie Parafia Moja Mała Ojczyzna otrzymuje Magdalena Warczyńska, uczennica drugiej klasy naszego liceum. Pierwsze miejsce otrzymuje uczennica klasy pierwszej Natalia Hajdera. Wspólnego zdjęcia.
Zakończymy uroczystość hymnem szkoły. Do hymnu.
Pragniemy kochać Cię, nasza szkoło, za światło wiedzy na prawdzie opartej, za to, że tworzysz bratnie koło z młodzieżą świata z nami zwartej, za Żeromskiego ideały oddamy serca, wiedzę, czyn. Pragniemy wznosić ojczysty dom wspaniały na miarę naszych sił.